Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień doberson, witamy, witamy.
Witamy. Moje szczęśliwe linie, dziesięć sztuk. Mężuś sobie kupił dziesięć owocówek. Musicie zobaczyć, co u niego na odcinku.
Co, co ja wydrapałem, a teraz...
Co on wydrapał tam, a co, co ja wydrapię.
A, a teraz zobaczymy, co Kinia tu wydrapie.
Oj, ale trzęsłam.
Oj, ale, ale puknęłaś.
Mam dziesięć szczęśliwych linii, ale mam pewniaka. I teraz gdzie on jest?
O, misia, misia lepiej zaczyna ode mnie. No, no bo ja nie miałem pewniaka na początku, ale nie mówię wyniku.
Ale po co mówisz? No ale to...
No, ja nie mówię wyniku, jaki ja miałem.
Ja mam pewniaka. Ty to on to ma taki jęzor, że normalnie mnie denerwuje.
Ale ja mówię, że ty już... Jaki jęzor?
Masz długi.
No, no tak się, tak się chwaliłaś, że się pogubiłaś.
No i nie wiem, gdzie jest linia.
Dawaj tego pewniaka. <laughs> Dawaj tego pewniaka.
Ja zaraz znajdę.
Jest tu, no. <laughs>
O! <laughs>
Nie mogę z nią, nie mogę.
Co, słuchajcie, ja od niego zacznę.
No, kontynuuj te dzieło, kontynuuj, no.
Ja od niego zacznę, bo mnie ciekawi ta zdrapka.
A, za, a zaczynaj.
I zobaczymy, co tutaj y, wydrapiemy jeszcze. Mamy banana i trefla.
Dobra.
Banan jest. I trefl. I chyba wszystko.
To jest, to jest twoja zdrapka, ja ci nie mogę tutaj...
Ale wiesz co, ja ci pomagałam.
Ale u mnie w owocówkach zawsze są wygrane. Nie ma pustaków.
Mm. Słoń i śliwka.
Nie zawsze dają linię, ale zawsze są.
Słonik. Tu ze śliweczką.
No fajnie.
Pięknie. No dobra. Arbuz garniec. Jest.
Garnki są. Arbuza nie widać, kotuś.
Dzwonek. Gwiazdka. Gwiazdka jest. I tu.
No ładnie, ładnie. Jeszcze masz trzy symbole, czy cztery?
Trzy.
Okej.
Jabłko, kluczyk.
Mhm.
Kluczyk jest.
Jabłko było.
I jabłuszko.
I ostatni.
Pomarańczka.
No szukamy, chyba była.
Jest na dole, ale zostajemy z tą jedną linią.
Ale... A w niej...
Mam trzy złote.
Pięknie, ładny start, kochanie.
Mam trzy złote.
I masz trzy razy D. No brawo.
To do wygranych poproszę.
Dziękuję.
Teraz kolejna.
Co ja sobie kupię za te twoje wygrane?
Moje? Ja ci nie oddam moich.
No ja już je mam. Już mi je oddałaś.
Ananas, ananas, słoneczko. Słoneczko i ananas.
Ładnie poleciało.
No poleciało pięknie. Księżyc, śliwka. Jest księżyc, śliwka
I kolejny.
i księżyc. Korona, tęcza.
Były te symbole, były.
Tęcza i korona.
Zobacz.
No dobra. Sztabka złota i podkowa. Sztabeczka i podkowa.
Super.
Słoń i wiśnie. Nie ma.
Ocie.
I krabik. Krabik mamy.
Ale chyba, misiu, pusto.
Ale chyba przegrana zdrapeczka.
Po kontrolnych widać, że tak.
Tak jest. To kolejna.
Trzecia. Z numerem czterdzieści siedem.
Gwiazdka cytrynka. Jest gwiazdeczka i cytrynka. Klucz. Krab. Krabika mamy.
Będą kolejne.
No i dobrze. Diament, banan. Diamencik i bananek. Jest banan.
No jest. Dwa były.
Sakwa i sztabka. <clears throat> Sakwa. Sztabka. I tu. Słoneczko, winogronko. Winogronko, słoneczko. Dobra. I podko. O. I podkowa. Jest podkowa, ale dzwoneczek blokuje.
No i sprawdzaj.
No i chyba przegrana zdrapka. Tak jest, W S.
Czyli do przegranych.
Dobra, kolejna.
pięćdziesiąt osiem numer zdrapki.
Tylko nie mów, kto wygrał, jak zobaczysz, ile ja wydrapam, bo ty na, nagrywałeś pierwszy.
No bo ja mam długi język, ja wiem.
No to właśnie, to siedź cicho.
To ja już się nie odzywam w ogóle.
Gwiazdka i krab.
Siedzę cicho.
Krabik. Ale gwiazdeczki nie było.
Napiję się kawuni, o.
Pij kawunie. Słoń kości. Słoń i kości. Dobra. Jabłuszko, wisienki.
Jabłuszko. No i dobra. Kwiatek pik. Kwiatek jest i pik też.
W tych szczęśliwych to babcia ma zawsze fajne wyniki, co?
Tak. Truskawka korona. Korona jest. I księżyc.
A księżyca nie widać. Są banany za to.
No nie ma.
Zobacz, jak banany by tu ładnie zrobiły trzy linie. N Q W.
N W Q. Dobra.
Dobra.
Kolejna.
No misia, zaczęłaś pięknie, a tu na razie szukamy super zdrapek.
Dobrze, dobrze. Jeszcze zobacz.
No pewnie.
Sztabka garnek.
Może teraz.
Sztabka. No dobra. Słoneczko podkowa. Jest podkowa, jest słoneczko.
No ja zawsze lubię, jak nie ma takich pustych przelotów i jest drapanie.
Dzwonek pik. Dzwonuś już mamy. Pik.
Fajnie.
Serduszko i arbuz. Arbuz. Serduszka nie widzę.
Jeszcze masz trzy symbole.
Banan. Winogronko. Banan i winogronko. No dobra.
I na koniec
Słoń.
słonik, słonik, słonik. Będzie słonik, ale no chyba znowu.
Ajajajajaj. I Q W.
Znowu trzy różne.
Dobra.
Bierzemy się za kolejną. Teraz numer trzydzieści siedem.
No i
Ale powiem Ci, że takie nasze rywalizacje w trójeczek fajne.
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 Podobają mi się. Słoneczko i garnek.
Ty będziesz mogła sobie na przykład krzyżóweczki wziąć jeszcze.
No. Do kawuni.
Myślałem, że do odcinków.
Słoneczko i garnek.
Na challenge. Nie?
Słoneczko i wisienki. Ja lubię do kawuni.
Nie? A ty, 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 ty.
Wisienki i sztabka.
Szkoda, że nie ma więcej takich, nie?
Jest.
Zdrapek za trzy złote.
I wisienki są. No.
Brawo.
Kluczyk trefl.
Aż kawa stuknęła na wiwat.
No właśnie ty tak... Mhm. O, wiśnie ominięte, ty mi tak właśnie pomagasz. Kluczyk trefl.
Ja się już...
Czego mnie łapiesz za ręce? Kluczyk i trefl.
Jabłko gwiazdka. Gwiazdeczka.
No misia. Niech tu wpadnie jakaś fajna linia.
Mhm.
Niuniu.
A po cichu skuś baba na dziada, skuś baba na dziada.
Ta skurwa.
Serce banan.
Ojej, nie mogę z nią.
Serce. Dobra.
Pa, pa, pa.
Kości.
Kuści, kuści i tylko jedne.
Kości są. Drugie.
O, ale
Ale nie ma wygranej, bo nie...
gdzie te fajne zdrapunie?
I W B.
U babci?
Hmm, chyba.
<laughs> Chyba babcia ma te fajne zdrapunie.
Jeszcze ja mam trochę.
No ja wiem, ile masz? Trzy jeszcze chyba, co?
Tu?
Nie, jeszcze trzy odłożone i czwarta się za- będzie drapać.
Jeszcze mam tu trzy. No.
Ło, to dopiero jesteś za półmetkiem.
Podkowa tęcza.
Ty tu zaraz coś ustrzelisz.
Tęcza i podkowa. Dobra.
Znając życie, to jak walniesz, to z pięć linii naraz.
Dobrze.
No, dobrze.
Cytrynka diament. Jest cytrynka.
Ty lubisz takie ładne zdrapunie.
Cytrynka. Dobra. Biedronka pik. Już tu widzę pik. Biedroneczka też jest. Dobra. Sakwa garnek. Jest. Dobra.
Fajnie. Jeszcze trzy symbole.
Banan jabłko. Jabłuszko.
No zobacz, żeby zamiast bananka księżyc był, nie?
Truskaweczka,
A na koniec truskaweczka.
której nie mamy.
Ocie.
Kolejny pustaczek, ale ja się nie przejmuję. Co podrapię, to moje.
No to jest wiadome.
Kolejna.
To jest podstawa.
Cytrynka i garnek.
Mm, cytrynki są.
Garnuszka nie widzę.
Nie widać.
Tęcza, banan. O, bananki to są. Banan z tęczą. No ładnie. Śliwka podkowa. Podkowa. Śliwka i tu. Pik, krabik.
Mmm, się zrymowało. Piki, piki robią wyniki.
Podobno.
Tam by się przydała ta biedroneczka.
Kości trefl.
Kochanie.
Kości i trefl.
Dobra. Kluczyk.
Mm.
No kluczyk to jest tylko tu.
Czyli co?
Czyli przegrana.
S N W. Ale masz jeszcze dwie.
Dwie. No dobra. Koronka, kwiatek. Koronka i kwiatek. Dobra, było. Księżyc, pik. Jest księżyc i pik. Klucz, serduszko.
No niech się otworzy ta zdrapunia tym kluczykiem.
Serduszko. Dobra. Wisienki i krab. Nie ma.
Bo nie lubię pustych takich przelotów.
Winogrono i podkowa.
Niuniu. Zobacz, trefla daj.
A mam truskawkę, której, której nie ma.
Mm. No nie mogę.
Ostatnia mi została. Tu różne.
Czyżby pierwsza i ostatnia były tylko wygrane?
No zobaczymy. Sakwa i garnek. Sakwa jest. Garnek też. Dobra. Gruszka, arbuz. Arbuz.
Gruszki są.
No. Pik, jabłko. Jabłuszko. Pik.
I jabłuszko.
Dobra.
Co teraz?
Słoń, dzwonek. Mamy linię.
O proszę, czyli zobacz. I pierwsza wygrana i ostatnia?
Mamy drugą.
O, jaka piękna zdrapunia się trafia jednak.
A.
Ale cudeńko, creme de la creme.
Korona, sztabka. <clears throat>
Brawo.
Korona.
No dorzuć tu jeszcze, dorzuć.
No i księżyc.
I... Uj, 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 uj.
Księżyca nie ma.
To ile masz tych linii?
Dwie.
Dwie. Okej.
W pierwszej
Pierwszej. Trójeczka.
trójeczka, w drugiej.
Też trójeczka.
No to słuchajcie.
Niuniu. To ile masz, to ile masz razem?
A, A, A. Razem mamy dziewięć
Dziewięć złotych na trzydzieści.
na trzydzieści. No taki wynik średni na jeża.
Tak praktycznie jedna trzecia. Jedna trzecia, misio.
Tak. Mam dziewięć złotych, więc będę miała trzy krzyżówki po trzy złote.
O proszę.
A tak.
A sobie podrapiesz.
A do kawy se podrapię. Jak będzie pewniak, to, No nie, takiego małego pewniaka to nie będę dokładać.
To do odcinka. A tam główna wygrana.
To pokażę na społeczności. No. Więc kochani, zajrzyjcie do co Łukasz wydrapał w swoich y, owocóweczkach.
Zajrzyj. Co, co, tak.
dziesięć sztuk miał też. To co? Pięknego dnia, dużo zdrówka. Pozdrawiamy cieplutko wszystkich. Bardzo dziękujemy za łapki, subiki, komentarze i za to, że oglądacie nasze reklamy, bo to jest dla nas wielkie, wielkie wsparcie słoneczka.
Tak jest. Dziękujemy ogromnie.
Dzięki temu możemy nagrywać różne takie większe odcineczki, tak.
Dla Was piękne odcineczki.
Buziaki i do następnego. Pa!
Pa, pa.